E, siemaneczko, z tej strony Fran. Dzisiaj będziemy e, jakby znów e, grać e, random loadout. To, to jest druga część pierwszej e, części, to jest kontynuacja. E, jakby ktoś nie wiedział, po prostu e, e, gram gierkę i sobie po prostu biorę co chwilę random. Co nie? Proste, proste. Nie zapomnijcie o subie, lajku, a my idziemy do gierki. Dobra, widzowie, jesteśmy. Chyba bierzemy arenę. O nie, splash czy arena? Dobra, arena jest, widzowie. Random loadout. O, taki jakby... Hmm. Ciekawy, ciekawy. Czekamy aż... O, aż będziemy mogli chodzić i będziemy mogli grać. Dobra. On gra z boła, widzowie. Hmm. O, o, dostaje z flegana. O kurczaczki. On jest tu. Dostał, uuu. E, widzowie, ten burst rifle nawet jest dobry. Dobra, ale nie będę już ględzić, bierzemy kolejny random loadout. Taki, hmm. Nie wiem, jak wam to widzowie powiedzieć. Taki jakby dziwne. O tym też zabrał burst rifle X D. Dobra, ze slingshota ciebie wykończymy, bratku. Leży. Ja pierdzielę. Fajny taki. Fajny loadout. Mm. Uuu, snajpa. W ogóle, co jest? To jest am-, a, amunicja. Tam dam, widzowie. Ale ze snajpy mam go pokonać, widzowie. A ja cię kręcę. siedemdziesiąt? Jak ja tego widzowie nie trafiłem? Aha. Ja sobie tak stało, widzowie. Widzieliście to? Nie. Chyba, chyba chciał się poddać. Uuu. Ciekawe, widzowie. O nie, nie trafiłem. O, ten ma fryzjera. Fryzjera. Aha. Typ ma, typ ma potę-, potężne lagi. <laughs> Ja cię kręcę. Dobra, bierzemy znowu. U, taki... Hmm. Fajny zestaw nawet. On tu będzie. Co? Jak on tu się pojawił? Chyba go znowu zlagowało. Zlagowało? Tak. O ja? Mogę jeszcze użyć fry-, fryzjera. Aha, nie trafiłem. O nie, nie, nie. Widzę, chyba to przegramy. Nie. Przecież on mógł do, do mnie widzowie strzelić. I by mnie strzelać. Znaczy widzowie, przegramy to. A może?
dwadzieścia? O, wygraliśmy to, pokonaliśmy go do zera, ale no też miał giga lagi, no. Dobra, e, więc e, my się widzimy w następnej gierce. No bo widzowie jesteśmy, no to arenę bierzemy. Bierzemy arenę. Mm, dobra, random loadout. O, good luck, I'm gonna get clapped. X D. <laughs> Zobaczymy. Czy mam trzydzieści cztery win streaka, więc... On gra z tego, widzowie, no. Starszy, ja pierdzielę. Na pięćdziesiąt, widzowie? Kolejne pięćdziesiąt? Chcę go już zabić z tego R P G, bo to jest takie... Mm, dziwne, dobra, bierzemy... O, dobra. Who flamethrower, widzowie? Sobie dwie miny zrobić. Dobra, bierzemy flamethrower. Dobra, widzę, coś tam go pobiliśmy. Dobra, pokonaliśmy go. Bierzemy znów random. Ulula! Taki fajny loadout. Nawet nie tego widzowie nie widzieliście. Dostał, widzowie. Aha. Brat się zabił o tą minę, widzowie. Sobie dałem ją. Dobra, bierzemy kolejne. O. Rzucimy tu. O. Będę spamić z Exogana, bo on ma tą tarczę. Dobra, chodź tu. Gdyby nie miał tarczy, to raczej z Burst Rifle bym do niego strzelał. Bez go zaczęli. Bo to ja muszę dobrze te kulki. Zaraz nie będę mieć kulek, like. Ej, widzowie, to możemy chyba jednak przegrać. Ajajaj. pięćdziesiąt H P mu zostało, widzowie. Bierzemy hu hu hu. Chyba palimy go. Palenie jest O P na osobę z tarczą. Chyba bierzemy... Nie, znowu flamethrower, widzowie.
Płoń. A widzowie, wygraliśmy e, drugą gierkę. Żebyśmy wygrywali i my idziemy do następnej. Dobra, widzowie, jesteśmy chyba arena znów. A może Playground? O, Playground teraz chcę. O, i wygrał Playground X D. Dobra, random loadout. No. Czemu ten burst rifle co chwilę chce? I smoke grenade. Może tak damy? O, tu były widzowie. Ja cię, ja ci gacie. Dostałem. A ja powiedziałem, to jest taki typ gracza, co będzie spamić z bowa. Nie mówię, że to jest non-skillowe, ale to jest zbyt O P. A tak tak go pokonałem, więc X D widzowie. No nie, nie, jeszcze raz. O. Taki może być. Może tu damy minę? Tu damy minę. Nie. Czy ja tego nie trafiłem, widzowie? Dobra, robię snajpę? Nie, widzowie, nie wiem, jakoś mój aim dziś nie mówi do snajperki. Dobra. Gdzie jesteś, typie? O! Wykrakałem, widzowie. Wykrakałem. Uuu, taki fajny bardzo. O kurde, widzowie, też nie jestem. sto osiemdziesiąt, widzowie? A nie, dostałem pięćdziesiąt. Mm. O nie, przegram to. Ajajaj. Shotguna, z shotguna mnie zabił. Bierzemy random znów. Nie, nie, nie. Jeszcze raz. No co jest? A dobra, no już nie mogę. To zagramy takim. Może ty patrzy, bo ja mam shorty, widzowie. dwadzieścia? Nie, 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 co za, co za typ, widzowie. Bez honoru. sto trzydzieści pięć, widzowie. Jezus. Umrzyj wreszcie. Chyba zlokalizowało. No please! Jest! dwadzieścia trzy H P, widzowie. Dobra, bierzemy. O, taki. Hmm. Nie wiem, fa fajny. Fajny taki e, loadout. Jezu, on spami z bowa. Nie, widzowie, jak mi ktoś powie, że, że spamienie z bowa nie jest wcale O P, to zna, to nie wiem. Zrobię Skype'a z tego, like.
Ojajaj. Trzeba wziąć się w garść. Hmm. No możemy takim loadoutem go pokonać może. O, dostał Slayguna. sto pięćdziesiąt, widzowie? Ja, co jest, widzowie? Widzieliście to? Jak dostał sto? Ja. A, random. Zapomniałem. No why are you so spamming with bow? Spamienie z bow to jest takie... O. Takie głupie. Oho! Też dostałem bowa, widzowie. Też sobie pospamimy. No masz tam. No i oczywiście, że nie trafiłem. Mógłbym trafił, widzowie. No jak on na wszystko mnie trafiał, widzowie. Dobra, widzowie, muszę wziąć się w garść. Lekko by nie ująć. Nie możemy jakiś typ pokonać, widzowie. To spami z boła. Jest! Pokonaliśmy go. Dobra. Więc pokonaliśmy go i idziemy do następnej giery. Dobra, widzowie, jesteśmy. Ja zabrałem arenę. Dobra, random loadout. O, taki jakby... Hmm. Przyzwoity, przyzwoity, widzowie. Zabrał snajper, ja. No dobra, ja mam paintball guna. Paintball gun teraz, tym większym ammo, to on jest taki O P. No, bierzemy znowu random. Mm. Taki ciekawy. Ja postawię tu jedną minę. I tu. Jak będzie chciał wejść. siedemdziesiąt pięć. I teraz go zabijam. Trickshot! O, o, no coś mi nie pykło, dobra. Ze shortiego ciebie. Nie, nie, chciałem powiedzieć, że wykończę go, ale no. Z Battle Axa go już dobiliśmy. Dobra, random. O, taki, taki szary. Szary loadout. Jest taki szaro yy, biały.
O ty! Dostał. Dostał coś z knajpa. Dobra, zabiliśmy go, widzowie, zabiliśmy. Mm, dobra, zrobię znów random loadout, to kurde. Dobra. Ty znów crossbow i flashbang. Dobra, tam daję. Ty co? Widzowie, jak ja mu, jak ja mu uderzyłem dwa? Jak dwa? Jak dwa, like... Jak dwa damage'a mu zadałem z flashbangu? Znaczy zabiję go, widzowie, z Trovlera. Po... Ha! Zabiliśmy go, widzowie, z Trovlera. On, on serio musi nie ogarniać. U, ja no, dam mu fory. <laughs> Dobra, biorę saczele, robię coś takiego, widzowie. No i tak to nie miało wyglądać. O, no i go zabiliśmy z igla. Pozdro. Pozdro, pozdro. Dobra, widzowie, e, to będzie już koniec materiału. Nie zapomnijcie o subie i lajku. I nara!